Magdalena Bieńkowska, modelka i Miss Polski 2015, kilka tygodni temu urodziła córeczkę. Szczęśliwym tatą jest Łukasz Kubot, światowej sławy tenisista.
Magda, no przede wszystkim wielkie gratulacje już oficjalnie.
Dziękuję, dziękuję.
Witamy nową osóbkę na świecie, Zosia. Czy możesz już coś o niej opowiedzieć? Wiesz, jak ona się przyjęła na tym nowym świecie?
Znaczy, póki co jest bardzo dobrze. Trochę mało śpimy, ale to jest chyba normalne, <laughs> ale odpukać nie mamy na razie żadnych kolek, ulewania, problemów, tylko budzimy się na jedzenie, więc wszystko dobrze.
A też zadecydowaliście, że nie będziecie jej pokazywać, jej wizerunku. Skąd taka decyzja? No bo w showbiznesie bywa różnie. Różne są decyzje znanych rodziców.
Nawet nam nie przeszło przez myśl, żeby pokazać Zosię. Chyba może jak ona dorośnie i sama zadecyduje, że będzie chciała w tych mediach funkcjonować, to damy jej tą szansę na decyzję.
A powiedz mi, jak to były te pierwsze momenty w ogóle, kiedy ona się pojawiła, bo to są zawsze wyobrażenia różne, a potem, no wiadomo, rzeczywistość.
Że to w ogóle było tak, że pojechaliśmy do szpitala, w którym mieliśmy rodzić, z tatą, zrobić test na koronawirusa, który musiał być zrobiony przed wylotem taty na turniej. I ja to tej samej nocy zaczęłam się trochę źle czuć i stwierdziłam, że przy okazji, jak już będziemy w szpitalu, to zrobię KTG. No już zostałam w tym szpitalu. Dzwonimy do taty, który <laughs> czeka na pobranie krwi. Ja mówię, wiesz co, Łukasz, no <laughs> rodzę, mówię, rodzę. <laughs> 3 dni wcześniej się obroniłam, więc w ogóle obrona też przeniesiona sprzed samego terminu porodu, więc trochę tak na wariata, ale <laughs> widocznie wtedy chciała Zosia przyjść na świat. Ten moment, kiedy kładał to dzieciątko na brzuchu, to dosłownie to jest jak potrójne znieczulenie, że wszystko odchodzi i po prostu już nic innego się nie liczy.
Magda, tatą Zosi, twoim partnerem życiowym jest Łukasz Kubot, czyli człowiek, który jest sportowcem światowej klasy. I jak ty się w tym odnajdujesz? Bo sobie się spodziewam, że bycie ze sportowcem, który teraz nie może odłożyć nagle świata turniejowego i treningowego na bok, to też jest wyzwanie.
Staramy się to jakoś pogodzić. Tata cały czas jest w turze, bo tego chcemy. Ja bardzo chcę, żeby cały czas grał i nie przerywał. A pomiędzy turniejami, jak tylko może, to do nas przyjeżdża.
Ciekawe, że wy od samego początku i waszego związku, i tej ciąży byliście bardzo dyskretni. Jak to się w ogóle udało wszystko utrzymać w tajemnicy?
To chyba nie było trudne. Ja w ogóle bardzo późno miałam brzuch.
Aha.
Ja się śmiałam, że ja sama czekałam, aż się pojawi ten brzuch, więc no jakoś specjalnie tego nie ukrywaliśmy. To tak naturalnie wyszło, że po prostu chcieliśmy zachować jak najwięcej dla siebie.
Pamiętam, że jak pierwszy raz pokazaliście wspólne zdjęcie, to się wszyscy zastanawiali, wow, w ogóle, wiesz, jak to się stało, więc ja muszę ciebie zapytać, jak wy się poznaliście?
Poznaliśmy się przez wspólnych znajomych też z branży tenisowej. Ja w ogóle gram w tenisa od zawsze. <laughs> Ja w ogóle, u mnie cała rodzina jest tenisowa. Tata gra w tenisa, brat grał w tenisa, ja też grałam w tenisa nie zawodowo i nie na takim poziomie jak Łukasz, ale ten wspólny mianownik był.
A Magda, jakie ty masz plany? Bo jako modelka też to ciało jest bardzo ważne. Czy ty na razie tą swoją karierę odstawiasz na bok, czy już szybko zabierasz się, wiesz, do prasy?
Ja myślę, że ten rok zobaczymy, jak pozwoli forma, ale chciałabym jak najwięcej czasu spędzać z Zosią i na razie nie myślę o powrocie do modelingu.
O, coś tam się ruszyła, musimy być chyba ciszej. Nie no, jest wspaniała. Magda, wiesz, podczas wyborów Miss wielokrotnie miałaś szansę założyć białą suknię. <laughs> Słuchaj, czy życzy ci to, żebyś swoją założyła niedługo?
Tak. Ja bardzo bym chciała, to jest jedno z moich marzeń, stanąć przed ołtarzem i założyć tą białą suknię. Jak Zosia już będzie większa i nie będzie karmiona piersią, <laughs> to wtedy zaplanujemy ślub.
Kochana, ja ci życzę, żeby wszystkie twoje marzenia się, wiesz, spełniły, żeby wasza rodzina była zdrowa i szczęśliwa na tej nowej drodze.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Dzięki, kochana. I chodź jeszcze przejdziemy, co tak będziemy, wiesz, co tak będziemy stały, jak mamy taką piękną pogodę.